Ja myślę, że wcześniej czy później jednak szpitale pójdą po pieniądze do, do sądu od Narodowego Funduszu Zdrowia, dlatego że myślę, że po pewnym czasie funkcjonowania tego słynnego wzoru ryczałtowego wiemy tak naprawdę, że nic nie wiemy, czyli szpital absolutnie nie jest w stanie, po pierwsze, absolutnie nie jest w stanie przewidzieć, czy będzie miał zwiększony ryczałt w następnym okresie finansowania, czy nie, dlatego że jest uzależniony od tego, czy inne szpitale wykonają ten ryczałt, czy nie. Tak? Czyli jeżeli nie zostanie pieniędzy, nawet jeżeli ja mam nadwykonanie, to nie będę miał zwiększonego tego ryczałtu. Skąd ja mam wiedzieć, czy inne szpitale realizują ten ryczałt, czy nie, tak? Dalej, więc jeżeli mówiło się, że to jest pełna swoboda w, w tym, jak sobie kształtować, rozkładać te pieniądze w ramach posiadanych zakresów świadczeń. Okazuje się, że jednak nie jest tak, dlatego że musi mieć pewien odsetek też świadczeń ambulatoryjnych. Dalej to jest w przypadku dużych szpitali jeszcze relacja tych drogich procedur do, do tanich. W związku z tym, reasumując, mi się wydaje, że jakby będzie to stymulowało w końcu podmioty lecznicze do, do występowania do sądu o zapłatę. Natomiast całkiem inną kwestią to jest oczywiście wycena świadczeń, która jest dzisiaj daleka od, od tej, która by pokrywała koszty świadczeń.
Czyli znów nie nadąża płatnik z kosztami szpitali.
To jest tak, jak powiedziałem, dawniej w piosence było cztery razy po dwa razy i później jeszcze tak, tam było chyba jeszcze, czy tam nad ranem raz, a teraz mamy cztery razy po czterysta i jeszcze jest mało. E, oczywiście, że dzisiaj wynagrodzenia to jest e, największy problem, a wzrost wynagrodzeń wynika z tego, że nie ma kadry, tak? Czyli, czyli rynek pokazuje, jeżeli nie ma dzisiaj lekarzy i nie ma pielęgniarek, w związku z tym mogą oczekiwać też wyższych wynagrodzeń. Za moment będziemy mieć pewnie problem z ilością w pozostałych grupach zawodowych, a jeszcze mało się mówiło o niebiałym personelu, czyli tych elektrykach, hydraulikach i innych pracownikach, którzy zbliżają się do wieku emerytalnego i za takie pieniądze szpitale już innych i młodych nie pozyskają. Także to dotyczy każdej płaszczyzny.
I mówi się również o tym, że będzie mało fizjoterapeutów, że diagności laboratoryjni się szykują do, do protestów, czyli tak naprawdę to jest trudny okres przed zarządzającymi szpitalami i wcale ryczałty w tym momencie sprawy nie załatwiają.
No, ryczałt. Ryczałt to jest no, pewien sposób płacenia, ale mówimy też o wycenie poszczególnych jedno, poszczególnego jednostkowego świadczenia i tu już wchodzi Agencja Oceny Technologii, ale Agencja Oceny też nie, nie wszystkie świadczenia jeszcze wyceniła i mam wrażenie, że też nie nadążają te wyceny za tymi kosztami, które rosną, tak? Bo dynamicznie widzimy, idzie energia elektryczna, idą wynagrodzenia, idą też niektóre materiały medyczne, a te świadczenia jakoś tam nie widzę, żeby one zbyt wzrastały.
No, dalej ta relacja, ten wzrost świadczeń w przypadku, teraz trzeba by rozróżnić szpitale wojewódzkie od powiatowych i tu, tu też nam się troszeczkę zaburzyło, bo szpitale powiatowe mają innym współczynnikiem te, te świadczenia na chirurgii internie, tak, tu mówię o ostatnim wzroście, no szpitale wojewódzkie to zostało trochę pominięte. No mówię, tak, także przynajmniej ja osobiście twierdzę, że albo to idzie ten system i ten wzór do mocnej poprawy, albo należałoby już szukać jakiegoś innego modelu na finansowanie.
Szpitale powiatowe są w dramatycznej sytuacji. Wiele się zastanawia samorządów, co dalej z tymi szpitalami, tak?
Znaczy w ogóle no, no, system my tworzymy, tak? I jeżeli się wszyscy upieramy, że ma pozostać taka sama liczba szpitali, albo że mają pozostać te same oddziały niezmienione, no to sami się prosimy o pro- problemy. No jest dynamika, zmienia się wszystko i, i tak samo powinny zmieniać się zakresy świadczeń, które do, do tej pory jakoś sobie funkcjonowały, a w tej chwili nie ma na to popytu. I, i dotyczy to nie tylko słynnej ginekologii, ale to już dotyczy chirurgii i innych też powoli oddziałów.
Jeszcze jedno pytanie e, łagodne. Panie dyrektorze, jak pan ocenia tegoroczną konferencję? Co dobrego, co poprawić ewentualnie na, na przyszły rok?
Znaczy konferencja zapowiada się ok, ale jakby mi pani zapytała po imprezie dzisiejszej, to bym miał takie większe spektrum do oceny.
Dobrze. Wrócimy do pytania. Dziękuję bardzo.
Dzięki.